Siemanko! Dzisiaj nagrywamy drugi challenge. No tak praktycznie to trzeci. Ze chipsami.
Ja je otwieram, bo jestem właścicielem.
No czekaj. Się dać nazwę widzom. Patrzcie, widzowie. Lay's Strong. Najmocniejsze. Patrzcie tu na wskaźnik. Patrzcie na wskaźnik. Najmocniejsze są.
To są te najmocniejsze.
No.
Chili.
Otwieraj. A tu mamy popitkę.
Popita.
Wasze zdrowie. Otwarłeś? Dobra.
A to będzie mocne.
3, 4. Pali.
Ale to jest mocne.
Mhm.
Lepsze niż te kiełbaski ostatnio. Że taki.
Nie no. Jeszcze mnie pali, widzowie, nie kupujcie tego. Chyba że siso.
Jesteście wytrzymali.
No chyba że siso są wytrzymali.
Jo.
Także na drugą połowę zobaczycie później. Narka.